Na lotnisku Aeroklubu Częstochowskiego przez ponad tydzień trzydziestu trzech pilotów rywalizowało o medale szybowcowych Mistrzostw Polski w klasie otwartej. O zwycięstwo od początku walczyli Karol Staryszak z Aeroklubu Mieleckiego i Zbigniew Nieradka reprezentujący Aeroklub Częstochowski. Na siedem rozegranych konkurencji Staryszak wygrał pięć, a Nieradka dwie. A co za tym idzie, mistrzem Polski został pilot Aeroklubu Mieleckiego, który wyprzedził częstochowianina o ponad dwieście pięćdziesiąt punktów.
Myślałem, że będzie ciężko ze Zbyszkiem, no i tak było.
No sukces zdecydowanie. Karol był poza zasięgiem. Jestem naprawdę szczęśliwy, że, że, że byłem drugi.
To bardzo dobry trening mamy. Mamy wspólny trening też dosyć duży. Mamy, rozwijamy się również w kierunku psychologii sportu, także myślę, że mamy wiele zalet, których na przykład niektórym brakuje.
Innym brakuje także takiego sprzętu, czyli nowoczesnych szybowców, na których lata pierwsza dwójka.
Te szybowce, na których lataliśmy, to są S G dwadzieścia dziewięć, no to jest topowy szybowiec. Znaczy są trzy takie równorzędne, jest właśnie S G, Ventus i J S jeden. E, one są równe, no tych szybowców nie było tutaj za wiele, było ich w sumie siedem, licząc Laka siedemnaście, który tam powiedzmy pretenduje, to jest, to było osiem, nie za dużo.
Znacznie szybsze, znacznie bardziej doskonałe, nowocześniejsze, znacznie lepszy profil, znacznie większe obciążenia powierzchni, znacznie lepsze.
Sprzęt to jednak nie wszystko, cały czas ważną rolę odgrywa pilot.
Karol właściwie ze Zbyszkiem dzielą miejsca raz pierwsze, raz drugie i to nie tylko na mistrzostwach Polski, na mistrzostwach świata, więc no jest to para, od której tu reszta pilotów się właściwie może dużo uczyć i tylko no, no, padały to hasła, że tak powiem, to są kosmici, a normalni ludzie zajmują miejsca od trzeciego w dół i tak dalej. No oczywiście jest, jest to przesadzone, bo to, to nikt nie oszukuje, to są normalni ludzie, tylko no, z olbrzymim talentem wykorzystują go na szczęście reprezentując Polskę.
Najlepszy wśród normalnych ludzi, czyli trzecie miejsce zajął Łukasz Wójcik z Aeroklubu Włocławskiego.
Zawsze może być lepiej, ale myślę, że to jest wielki sukces dla mnie.
Walka o trzecie miejsce była zacięta. Wójcik przed ostatnią konkurencją wyprzedzał Tomasza Rubaja jedynie o dwanaście punktów. Ostatecznie zakończył mistrzostwa z przewagą czterdziestu.
Z moim partnerem, z którym latałem całe zawody, przed dzisiejszą konkurencją mieliśmy niewielką różnicę i wiadomo, że każdy chce zdobyć to trzecie miejsce. No i był dylemat, dlatego zdecydowaliśmy się, że lecimy osobno i kto po prostu lepiej poleci dzisiaj, ten, ten będzie trzeci.
No i lepiej poleciałeś.
No i lepiej poleciałem, jestem trzeci.
trzydzieste szóste Szybowcowe Mistrzostwa Polski w klasie otwartej były głównym punktem przygotowań do Mistrzostw Europy, które na przełomie lipca i sierpnia odbędą się na Litwie. Dlatego też szybownikom z uwagą przyglądał się trener szybowcowej kadry narodowej.
Z jednej strony może przykro, że nie było niespodzianek, bo to zawsze dodaje emocji, a z drugiej strony ja osobiście bardzo się cieszę z tych wyników, ponieważ pierwsze pięć miejsc zajęli reprezentanci na najbliższe Mistrzostwa Europy, co świadczy, że są w doskonałej formie i mam nadzieję, że przynajmniej powtórzą te sukcesy, które w zeszłym roku osiągnęliśmy na Mistrzostwach Świata. Bardzo też jestem zadowolony z całości organizacji mistrzostw. Miejsce jest bardzo fajne, wszyscy zawodnicy byli zadowoleni. Znakomicie dopisała pogoda i tu można śmiało powiedzieć, że Częstochowa była jednym z niewielu miejsc w tym roku, w tym okresie, gdzie można było rozegrać tak dużą ilość konkurencji. Właściwie tylko jeden dzień był nielotny, to w naszym klimacie jest bardzo miłą niespodzianką. Także poza dobrymi rezultatami zawodnicy mieli okazję, aby znakomicie potrenować.
Bardzo udane zawody zarówno pogodowo, bo latania było no, właściwie po uszy. Yy, Sportowo też był bardzo udany, bo była no, zacięta rywalizacja i o te pierwsze miejsca, a także i o, i o dalsze się piloci niektórzy yy, bardzo starali. Przebiegły bardzo sprawnie zawody, udało nam się je naprawdę ładnie zorganizować, sprawnie wszystkie, wszystkie starty szły, nie było jakichś technicznych, istotnych problemów, które by przeszkodziły, więc tu z organizacji, z przebiegu ja osobiście jestem bardzo zadowolony, mam nadzieję, że zawodnicy również.
I Marek Biały, pierwsze miejsce.
Przy okazji Mistrzostw Polski rozegrano także ósme częstochowskie krajowe zawody szybowcowe w klasach Klub A i B.
Brawo. Aeroklub Radomski.
W klasie A przez większą część zawodów prowadził Tadeusz Jacniacki z Aeroklubu Częstochowskiego, ale po ostatniej konkurencji stracił prowadzenie na rzecz Marka Białego z Aeroklubu Radomskiego.
Zawody szybowcowe to mają to do siebie, że na ostatniej konkurencji czasami się zdarza, że się cała tabela może odwrócić. Także mnie to nie zaskoczyło w ogóle. Różnica dwóch punktów to była bardzo minimalna różnica.
No właśnie, no tym bardziej chyba żal tego pierwszego miejsca, czy nie?
Nie, ja jakoś nie żałuję. Ja się cieszę z drugiego miejsca, jestem bardzo zadowolony.
Trzeci był Mateusz Szymbora z Aeroklubu Podkarpackiego, natomiast w klasie B triumfował niezrzeszony Radosław Krajewski, drugi był Zenon Wajda z Aeroklubu Ziemi Jarosławskiej, a trzeci Arkadiusz Bajura z Aeroklubu Częstochowskiego.
Junior. Drugie miejsce Zenon Wajda, Aeroklub Ziemi Jarosławskiej na szybowcu Pirat. I zwycięzca Radosław Krajewski na szybowcu.